Julia Zgrabka, dzień dobry Państwu.
Grzegorz Pęczek, witam Państwa w naszej małej telewizji, telewizji Czeremcha.
W dzisiejszym programie pokażemy Państwu reportaż Michała Bociuka, Nasz bohater i wywiad niespodziankę.
Będzie trochę historii Czeremchy.
Nie zabraknie wiadomości kulturalnych.
Zaprosimy Państwa na wywiad dnia z ratownikiem medycznym Bogdanem Rakowskim.
Program zakończymy jak zwykle wiadomościami sportowymi.
Zapraszamy zatem na reportaż Nasz bohater, którego autorem jest Michał Bociuk.
Tym razem skończyło się dobrze, ale dużo jest dzieci w Czeremsze i każde z nich ma wiele pomysłów. Zwróćmy więc szczególną uwagę na te bawiące się w pobliżu torów. Ksenia Baczyńska, Telewizja Czeremcha.
Witamy w studio naszego bohatera. Przedstaw się, proszę.
Nazywam się Mateusz Sawczuk.
Powiedz mi, Mateuszu, jak to się stało, że znalazłeś się na torach w odpowiednim miejscu i czasie?
Przejeżdżałem niedaleko torów, zauważyłem rowerzystę, któremu noga się zaklinowała na torach.
I co wtedy zrobiłeś?
Stała niedaleko belka, podniosłem ją, odsunęłem tory i pomogłem wyjąć nogę dla rowerzysty.
Czy czujesz się bohaterem?
Tak, bo uratowałem życie dla rowerzysty.
Dziękujemy za przybycie do naszego studia.
Kolejny reportaż opowie trochę historii Czeremchy, jej małej architekturze. Autorami reportażu są Julia Zgrabka i Konrad Tyczyna.
W którym roku został zbudowany ten dom?
No z tego co ja wiem, no to 1905. To jeszcze za władowania carów. Tego, że został wybudowany z bardzo dobrego drzewa, na pewno puszczańskiego, bardzo grube te, które nie gniją, korniki nie biorą, tak jak w tej chwili Puszczę Białowieską. Tutaj zamieszkałem w tym, dlatego że jest w bardzo dobrym stanie. Je wykupiłem na własność i mieszkam tutaj już 18 lat. A tutaj oprócz tego to jeszcze mieszka 5 rodzin. Bo to nie jest jedna, tylko 5.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Bardzo szkoda, że takie ładne, zabytkowe budynki niszczeją. Dobrze by było, żeby znalazły się pieniądze na ich remont. Jadwiga Zgrabka, TVP Czeremcha. 15 października 2016 roku zespół Hiłoczka obchodził dwudziestolecie swojej działalności. Z tej okazji przygotowaliśmy Państwu reportaż z tego wydarzenia. Autorami relacji są Julia Zgrabka, Michał Bociuk i Adam Wiluk.
Ukraiński dziecięco-młodzieżowy zespół folklorystyczny Hiłoczka, czyli inaczej Gałązka, istnieje od 1996 roku. Tworzą go uczniowie oraz absolwenci zespołu szkolno-przedszkolnego w Czeremsze, uczęszczający na lekcje ukraińskiego. Grupa działa przy Gminnym Ośrodku Kultury w Czeremsze pod opieką Związku Ukraińców Podlasia. Hiłoczka pracuje w dwóch grupach, wokalnej oraz wokalno-instrumentalnej. Grupa współpracuje z zespołami, które dzisiaj razem z Hiłoczką zaprezentują się podczas koncertu na scenie Gminnego Ośrodka Kultury w Czeremsze.
Друзі, ансамбль «Ранок» з Більська Підляського, ансамбль з Дубяжина «Родина». Ваші оплески. Не шкодуйте, будь ласка. Звичайно, колектив з Вольки Тереховської, колектив з Добриводи. І, звичайно, ви бачите, що гілочка має такі свої відгалудження. А це саме нові колективи, які творять їх випускники, підростають, набувають досвіду і створюють власні гурти. І саме такий гурт Добрина з Білостоку сьогодні буде дарувати своє мистецтво для вас.
A już teraz oddajemy głos naszym jubilatom. Wielkie, wielkie brawa, zespół Hiłoczka.
Отож, свято наше розпочинається.
Лежить камень мармаровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий. Вон руками махає, ще й бровами моргає. Дай на тою дівчиноньку, що так вірно кохає. Дай на тою дівчиноньку, що так вірно кохає. Розкажіть мене, люди, яку дівчину брати, хоч худоби не дождуся, з хорошою наживуся, хоч худоби не дождуся, з хорошою наживуся. А тая худоба на помості поляже, тяжко важко на серденьку, як не люба світ зав'яже, тяжко важко на серденьку, як не люба світ зав'яже. А тая худоба год єдва не буде, з хорошою дружиною не сидвейте поміж люди, з хорошою дружиною не сидвейте поміж люди. Під вербою вода, там дівчина воду брала, прекрасна я молода. Там дівчина воду
Kto jest założycielem zespołu?
No, założycielem zespołu jestem ja. W 1996 roku wpadliśmy na taki pomysł, pojechaliśmy na pierwszy koncert do Węgorzewa i później zrodziła się myśl, żebyśmy tutaj w Czeremsze z dziewczynami, które uczyły się języka ukraińskiego, założyli właśnie zespół, który może jeździć po Polsce na różne koncerty.
A skąd wzięła się nazwa Hiłoczka i co ona oznacza?
Hiłoczka to gałązka. Gałązka tak jak gdyby drzewa genealogicznego, ponieważ dziewczyny, które śpiewają w zespole, uczą się piosenek od babci i swoich dziadków i są tak jak gdyby kontynuatorami tradycji i zwyczajów i obrzędów Podlasia.
A w jakich językach są piosenki?
Piosenki są w języku ukraińskim. Są to piosenki z regionu, z Podlasia, ale też piosenki z Ukrainy, z Polesia, z Wołynia.
A jakie są osiągnięcia zespołu?
No, przez 20 lat naszej pracy mamy troszeczkę osiągnięć, mamy pierwsze, drugie, trzecie miejsca w różnych konkursach, w konkursie z Podlaskiej Krynicy w Bielsku Podlaskim, w konkursie kolęd, Hajnowskie spotkania z kolendą, Stare pieśni, młode głosy w Waniewie. Także są to takie przeważnie pierwsze i drugie miejsca.
A jest wielu chętnych, żeby wziąć na przykład, żeby do zespołu dołączyć?
A na początku były to same dziewczyny, dzisiaj mam ponad 30 osób w zespole. Są to też dzieci ze szkoły podstawowej, z gimnazjum, ale też licealistki. Wśród nas też są chłopaki, którzy coraz częściej chcą z nami jeździć i śpiewać.
A są jakieś warunki, które musi spełnić ktoś, kto chce dołączyć?
<laughs> No, warunek jest taki, żeby dzieci przynajmniej lubiły śpiewać. Jak już będą lubiły śpiewać, to już później pracują nad tym śpiewem. No, jednym wychodzi lepiej, drugim troszeczkę gorzej, ale jest na razie dobrze.
A czy wielu ludzi przychodzi na występy?
Za każdym razem można powiedzieć, że jest coraz więcej publiczności na naszych koncertach, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i cieszymy się ogromnie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Tak jak w poprzednich programach, również dzisiaj zaprosiliśmy do studia ciekawego człowieka, pana Bogdana Rakowskiego, który ratuje ludzkie życie, jest bowiem ratownikiem medycznym. Przekazujemy mikrofon Dominikowi, który zada kilka pytań naszemu gościowi.
Czy lubi pan swoją pracę?
Powiem tak, swoją pracę wykonuję od roku 2002. No, czy lubię? No, ciężko to tak ocenić z perspektywy czasu. Jest to zawód, do którego się przyzwyczaiłem i w tej chwili nie wyobrażam siebie po prostu na innym miejscu. Także można powiedzieć, że lubię swoją pracę.
Miał pan jakieś dziwne wezwanie?
Z dziwnymi wezwaniami to różnie jest, w zależności, no, co kto rozumie przez dziwne wezwania. No, zdarzały się porody, wypadki, urazy różnego typu. Są te wezwania straszniejsze, mniej straszne. No, jest to kwestia przyzwyczajenia.
Ile czasu pracuje już pan w pogotowiu?
Tak jak wspomniałem, pracuję w pogotowiu od 2002 roku, także 14 lat przeszło już minęło.
Dlaczego wybrał pan akurat zawód ratownika?
Znaczy powiem inaczej. Ja stałem się ratownikiem przez pracę w pogotowiu. Na początku wybrałem zawód pielęgniarza. Ukończyłem studium medyczne w Bielsku Podlaskim. No i później z różnych zawirowań życiowych po prostu także się wylądowało w pogotowiu ratunkowym. No i od tej pory można powiedzieć, że jestem ratownikiem, ale z zawodu, z wykształcenia jestem dyplomowanym pielęgniarzem.
Czy zawód ratownika interesował pana od dzieciństwa?
Od dzieciństwa. To znaczy interesowało mnie pomaganie ludziom po prostu w różnym tego słowa znaczeniu.
Ile pan czasu spędza w swojej pracy?
To jest pytanie za 100 punktów. Jestem pracownikiem kontraktowym, także można powiedzieć, że na pewno połowę swojego życia.
Czy ten zawód jest trudny?
No tak, jest trudny, bo nie każdy może po prostu raz, że być przygotowany na tego rodzaju widoki, bo to różnie bywa z tymi urazami, są i poważniejsze, są i rozerwane części ciała.
Także jest dosyć, dosyć trudnym zawodem. Wiedzę musimy mieć dosyć dużą, ciągle się dokształcamy, robimy dodatkowe kursy, specjalizacje, studia, także jest ciężkim zawodem zawód ratownika.
Ile pan osób już uratował?
Tego to ci nie powiem, bo to jest trudno zliczyć. Przypuszczalnie tak jak jest 6000 wyjazdów razy 15 lat, <laughs> trochę tego było. Z uratowaniem bywa różnie, staramy się najbardziej jak możemy to robić. Najważniejszą sprawą jest, żeby nie zaszkodzić człowiekowi, żeby jak najszybciej dowieźć do szpitala. No i staramy się pomagać. Taka jest nasza rola.
Na zakończenie wiadomości sportowe oddaję głos Oskarowi Franczakowi.
Drużyna ŚKS Kolejarz po serii zwycięstw znajduje się na szóstym miejscu w klasie okręgowej z 17 punktami na koncie i korzystnym bilansem bramek 17-8. Do lidera grupy drużyna Kolejarza ma stratę tylko 4 punktów. Do końca kolejki mamy jeszcze 4 mecze, zatem układ tabeli może ulec zmianie. Naszym ostatnim gościem jest trener i zarazem prezes Kolejarza Czeremcha, pan Mirosław Samosiuk, którego zaprosiliśmy na krótką rozmowę do studia. Jak długo gra pan w piłkę nożną?
W roku 1986 trafiłem po raz pierwszy do drużyny juniorów Kolejarza Czeremcha. Grałem tam do roku 89, następnie miałem przerwę, ponieważ wyjechałem do szkoły, do Warszawy i ponownie wznowiłem grę w roku 1992 w drużynie seniorów i no, można powiedzieć, że gram do chwili obecnej, chociaż już teraz bardziej pełnię rolę trenera, a także prezesa Stowarzyszenia Środowiskowy Klub Sportowy Kolejarz Czeremcha. Czyli można powiedzieć, odpowiadając jednym słowem na Pana pytanie, że 30 lat.
A w którym roku powstał Kolejarz?
Kolejarz Czeremcha powstał w roku, w którym Pana nie było jeszcze na świecie, a ja być może już byłem albo szykowałem się do tego, żeby na ten świat przyjść, czyli w roku 1974. No i jako ciekawostkę powiem, że no miałem przyjemność jeszcze grać z tymi ludźmi, z panem Januszem, z panem Bogdanem, którzy byli w tej pierwszej drużynie. A teraz mam przyjemność z panem Bogdanem prowadzić zajęcia i uczyć futbolu młodych adeptów, młodych chłopaków z Czeremchy.
Dobrze, dziękuję.
Ile pan goli strzelił?
To trudne do policzenia, nie prowadziłem takich statystyk, być może ktoś prowadził, nie wiem. Pewnie uzbierałoby się tego przez te 30 lat kilkadziesiąt, a może nawet setkę. Ale mimo tego, że grałem na poziomie takim bardzo regionalnym, reprezentowałem barwy Czeremchy, to pewnie dla tej drużyny i dla siebie kilka ważnych goli strzeliłem.
Dlaczego tak dobrze Kolejarz gra?
Piłka nożna jest grą zespołową, ale żeby osiągać dobre wyniki, należy pracować, bardzo mocno pracować nad swoją formą fizyczną, ale także nad swoim rozwojem emocjonalnym, intelektualnym. Nie można lekceważyć szkoły, nie można lekceważyć edukacji, bo to też jest bardzo ważny element w życiu i w karierze każdego piłkarza i karierze każdego sportowca. Również dobre wyniki w obecnej rundzie jesiennej sezonu 2016-2017 Kolejarz zawdzięcza dzięki tej pracy, którą włożył w trakcie tej rundy, ale także którą zawodnicy wykonali w ciągu trwania całej swojej kariery, czyli w wieku juniora, gdzie wykształcili swoje zdolności motoryczne i w trakcie całego swojego życia, gdzie wykształcili swoje psychofizyczne także walory. I piłka nożna jest taką grą, że jeden wygrywa, drugi przegrywa. Trzeba też umieć przegrywać, umieć wyciągać wnioski z porażek i dzięki temu na bazie tych doświadczeń osiągać dobre wyniki. Kolejarz także w tej rundzie przegrał dwa spotkania i dwa zremisował, ale nie przyczyniło się do czarnej serii, do passy, złej passy i wielu porażek, tylko potrafił wyciągnąć z tego wnioski i następnie zaczął mecze wygrywać. Także praca, praca, praca poparta talentem i chęcią, i pasją, i szczerością prowadzi do dobrych wyników i do zwycięstw.
No, dziękuję.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Do zobaczenia za tydzień.